Dzień dobry, przed mikrofonem Daniel Lenart. Gościem rozmowy jest Kazimierz Mądzik, świętokrzyski kurator oświaty. Dzień dobry, panie kuratorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie kuratorze, grozi nam przedłużenie nauki zdalnej, bo według wstępnych zapowiedzi i według planu już od poniedziałku przyszłego uczniowie mają wrócić do nauki stacjonarnej. Tymczasem pandemia nie ustępuje, coraz więcej przypadków jest. One może odrobinkę spadły w porównaniu do piątku, ale mimo wszystko zwykle jest tak, że w ciągu tygodnia tych przypadków przybywa i w piątek jest bardzo, bardzo dużo.
Zgadza się, bo porównujemy zawsze tydzień do tygodnia, to chociażby dzisiejsze wyniki świadczą o tym, że liczba zakażeń po jakimś tam krótkim okresie spadków znowu nam wzrasta. Na dzisiaj do nauki stacjonarnej wszyscy wracamy 10 stycznia, nie ma innych wytycznych. Co prawda,
17, tak? 17 są ferie, 10, tak.
tak jest, 10. Co prawda w naszym województwie jest taki trochę dziwny przypadek, nazywam go dziwnym, bo wróciliby uczniowie tak naprawdę na tydzień, bo od 17 zaczynamy ferie. Ale Ministerstwo Edukacji i Nauki jest zdeterminowane do tego, żeby dokąd się daje, żeby nauka była w systemie stacjonarnym, bo jest to zupełnie inny rodzaj nauki. I myślę, że jeżeli się nie wydarzy w ciągu najbliższych dni nic nadzwyczajnego, czyli nie będą jakieś gwałtowne wzrosty zakażeń, to wszyscy uczniowie 10 wrócą do szkół.
Gwałtowne to znaczy jakiej skali? 100%, 200, 1000?
No trudno jest to oceniać, bo tak naprawdę to decyzję będzie podejmował główny inspektor sanitarny razem z ministrem zdrowia i ministrem edukacji i nauki. Tutaj jakby rola ministerstwa, naszego ministerstwa, mówię o Ministerstwie Edukacji i Nauki, jest niewielka, bo to minister zdrowia tak naprawdę będzie decydował, czy uczniowie wrócą do szkół. Trudno mówić o skali wzrostów, prawda, bo te wzrosty, które się utrzymują obecnie, to są na poziomie mniej więcej 20%, więc myślę, że przy takich wzrostach uczniowie będą się uczyć w szkołach.
No jest jeden z rozważanych scenariuszy, żeby te województwa, o których pan wspomniał, między innymi świętokrzyskie, które ferie tak naprawdę zaczynają tydzień po powrocie do nauki stacjonarnej, miały tę naukę przynajmniej o tydzień przedłużoną. O tym się mówi. Myśli pan, że w ostatniej chwili jeszcze taka decyzja może zapaść, czy raczej już ministerstwo absolutnie, jeżeli nic się nie stanie drastycznego, jeżeli gwałtownego wzrostu zachorowań nie będzie, to nauka stacjonarna nawet na ten tydzień wraca?
Tak, na dzisiaj takie mamy informacje, że nauka wraca, choć wiemy, że chyba na jutro zapowiedział pan minister Niedzielski konferencję na temat nowych obostrzeń. Tu się pewnie coś nowego dowiemy, ale nie będą to na pewno jakieś drastyczne zmiany.
Od grudnia trwa szczepienie uczniów i dzieci powyżej 5 roku życia. Takie szczepienie można przeprowadzać również w szkołach. Jak to jest w naszym regionie? Są rodzice zainteresowani? Placówki organizują takie punkty szczepień u siebie?
My proponowaliśmy dyrektorom szkół, że możemy być pośrednikami w organizacji takich szczepień. Nie, tu nie ma żadnego problemu, jeżeli będą zainteresowani uczniowie, ale też nauczyciele, rodzice uczniów, to w każdej chwili możemy pomóc w organizacji, choć wiemy, że ten okres szczepień przypadł na przerwę świąteczną, chociażby teraz przerwa jeszcze przez tydzień, więc po powrocie do szkół będziemy do tego tematu wracać i zachęcać do szczepień, bo wiemy, że to nie ma innej w tej chwili metody zapobiegania zakażeniom.
No właśnie, to mogłoby ograniczyć transmisję wirusa, mogłoby ograniczyć liczbę również dzieci, które chorują, zwykle na szczęście łagodnie, no ale dzieci mogą zakażać dziadków, rodziców, bliskich. Panie kuratorze, w ogóle jakiekolwiek placówki zwracały się do kuratorium z prośbą o to, żeby pomóc w organizacji takich punktów szczepień na terenie placówki, czy na razie takich przypadków nie było?
Nie mieliśmy takich przypadków, bo wiemy, że problem szczepień w tej chwili jest, to nie jest problem, prawda, bo można w każdym punkcie się na telefon umówić na szczepienia i jeżeli, ja powtarzam, jeżeli jakakolwiek szkoła będzie chciała u siebie, bo zawsze w grupie jest łatwiej, prawda, bo to rówieśnicy, wygodniej, tak jest, nie trzeba nigdzie chodzić, nie trzeba robić chociażby przerw w zajęciach, więc na pewno do tego wrócimy, będziemy zachęcać i proponować, żeby takie akcje w szkołach przeprowadzać.
Wygodniej. Panie kuratorze, ferie, już troszeczkę o nich powiedzieliśmy. 17 stycznia w naszym województwie się rozpoczynają. Pojawiły się wytyczne niedawno Ministerstwa Zdrowia, Głównego Inspektora Sanitarnego i resortu edukacji o tym, jakie warunki musi spełnić organizator. Te warunki są dosyć wymagające, można chyba tak powiedzieć. Myśli pan, że to się przełoży na to, że trochę mniej wypoczynków zimowych się pojawi i część dzieci nie będzie mogła pojechać, bo organizator przeczyta, że na przykład sala noclegowa musi mieć tam 3,5 metra kwadratowego na dziecko, że grupy nie mogą być za duże, maksymalnie 20-osobowe i powie, no nie, nie, nie dam rady tego spełnić, nie robię wypoczynku, rezygnuję.
Ja myślę, że ci, co mieli organizować, to zorganizują, bo te wytyczne są znane już od dawna. To nie jest jakby nic, nie ma dużo zmian w stosunku do ubiegłego roku, ale wiemy, że dobrze się sprawdziły w czasach pandemii półkolonie, więc być może organizatorzy też będą to organizować takie półkolonie, bo to jest łatwiej. Chociażby nie ma wymogów noclegów, łatwiej też jest zapewnić wyżywienie, bo nie muszą też te dzieci być w jednym pomieszczeniu i myślę, że to nie wpłynie znacząco na mniejszą liczbę organizacji wypoczynku, ale na pewno będzie mniej niż przed pandemią, jest to zrozumiałe.
Dużo zgłoszeń na razie kuratorium ma takiego wypoczynku w naszym regionie?
Na dzisiaj mamy ponad 70, jeszcze jest kilka dni, a wiemy, że to są ferie tak naprawdę, w którym uczestniczymy nasze województwo, ale one są rozłożone w czasie, więc na pewno będą na terenie naszego województwa też wypoczynki z innych województw.
O czym rodzice powinni pamiętać, zanim zdecydują się wysłać swoje dziecko na jakiś obóz czy kolonię zimową?
No przede wszystkim, że dziecko musi być zdrowe, prawda, żeby nie było żadnych objawów jakiejkolwiek infekcji, ale też mogą sobie sprawdzić chociażby transport na portalu Bezpieczny Autobus. Mogą sobie sprawdzić, czy ten wypoczynek jest w bazie wypoczynku MEN-u, bo wtedy wiemy, że ten wypoczynek spełnia wszystkie wymogi, że zarówno wychowawcy, jak i lokal jest dostosowany do tego, jest bezpieczny przede wszystkim, więc to są jakby podstawowe zasady, żeby być spokojnym, że dziecko będzie wypoczywać w bezpiecznych i w dobrych warunkach.
I takie dane są dostępne w internecie, na stronie internetowej. Te wszystkie już legalne wypoczynki są wypisane, pokazane.
Tak, to również jest odnośnik na naszej stronie, ale też u nas jest telefon interwencyjny, który w czasie ferii będzie działał, więc zawsze można zadzwonić w razie wątpliwości i dopytać, czy zgłosić chociażby zauważone nieprawidłowości.
Nieprawidłowości, czyli co, na przykład w ośrodku jest brudno, czy grupy są za duże, jakiego typu kontrolę, czy jakiego typu interwencję kuratorium może podjąć wtedy?
Co prawda wypoczynek wcześniej jest sprawdzany, czy te wszystkie wymogi spełnia, więc być może jakieś drobne uchybienia w organizacji, prawda, że może jest za duża grupa na przykład w czasie posiłku, czy nie, że jest zbyt więcej uczestników, czy więcej jest osób do noclegu w jednej sali niż to było deklarowane. Ale naprawdę to są bardzo rzadkie przypadki i już jeżeli przejdzie weryfikację taki ośrodek, to już potem nie powinno być żadnych problemów.
Panie kuratorze, mówimy o koloniach, o tym, żeby dzieci były bezpieczne, to trzeba spełniać różnego rodzaju wymagania, ale zaczyna się również sezon studniówek. Czy tam również jakieś wytyczne się pojawiły i organizatorzy, ale też uczniowie, maturzyści muszą pewne warunki spełnić, żeby w ogóle do studniówki przystąpić i się bawić przed maturą jeszcze?
Tak, studniówka bardzo ważne wydarzenie w życiu szkoły, bo tak naprawdę to jest taki jedyny bal, taki integrujący tutaj cały rocznik, prawda, bo to niekoniecznie jedna klasa, ale jest bardzo dużo obostrzeń. Są jakby dwie metody organizacji studniówki. Jedna może być w szkole, druga poza szkołą. Jeżeli jest poza szkołą, to wiemy, że lokale gastronomiczne mają obostrzenia i tutaj nie ma żadnych ulg, dlatego że to jest studniówka i chociażby maksymalnie 100 osób, ale do tego limitu nie liczą się osoby zaszczepione, więc gdyby była duża grupa zaszczepionych uczniów, ta studniówka mogła być dużo większa. Natomiast w szkole nawet sugeruje się, żeby to była studniówka tylko dla uczniów własnej szkoły.
Czyli bez osób towarzyszących?
No bez osób towarzyszących, chyba że osoby towarzyszące z tej samej szkoły, bo jest to możliwe, choć wiemy, że licea to są bardziej żeńskie, technika To są mężczyźni, prawda, bo to już są dorosłe osoby, więc trudno, żeby ale to byłoby takie spotkanie towarzyskie w trudnych warunkach pandemii. Ale dopuszcza się również tego, żeby zaprosić osoby, ale wtedy potrzebna jest dla organizatorów lista zaproszonych gości. Również sprawdzamy, czy nie ma jakichś objawów zakażenia. No i tutaj wiadomo, odległości między stolikami, częste wietrzenie sali, dezynfekcja. Bardzo ważna impreza, ale też bardzo ryzykowna do organizacji w tak trudnym czasie, więc to tutaj właściwie organizatorzy powinni wybrać, czy warto ryzykować, bo może się zdarzyć, wiemy, jak bardzo zakaźliwa jest nowa odmiana wirusa, czy organizujemy tą studniówkę i liczymy na to, że nic się nie wydarzy.
Spodziewa się pan, że te wymagania sprawią, że młodzi ludzie chętniej się będą szczepić i więcej maturzystów się zaszczepi, bo do tej pory wśród właśnie tej grupy czy studentów, czy licealistów szczepienia nie były aż tak popularne.
Tak, bo też nie były jakby wymagane. I też pytanie, czy organizator, powiedzmy lokal gastronomiczny, będzie mógł wymagać certyfikatu szczepień. Po prostu jeżeli wypełni się limit zaproszonych gości, to każda osoba, która jest poza limitem, musi okazać certyfikat szczepienia, żeby mogła uczestniczyć w uroczystości. Ja liczę na to, że to jest też dobra okazja, żeby się zaszczepić, bo ja powtarzam to przy każdej okazji, że nie mamy innej metody, a to, co pan redaktor powiedział, to uczeń ze szkoły może przecież roznosić zakażenia dalej. Rozważa się też taką ewentualność obowiązku szczepienia nauczycieli. Nie wiemy, w jakim to kierunku pójdzie, ale być może też będą, więc wtedy jak będą zaszczepieni nauczyciele, zaszczepieni uczniowie, to szkoły nie będą takim ogniskiem zakażeń.
No na ten nakaz ewentualny, o ile on wejdzie w życie, to jeszcze trochę poczekamy. Nauczycieli studniówki są troszeczkę wcześniej, więc zachęcamy do szczepień.
Tak.
Tak jak pan kurator powiedział, jedyny sposób, żeby przywrócić normalność, to się uodpornić na COVID-19. Bardzo dziękuję. Kazimierz Mądzik, świętokrzyski kurator oświaty, był dzisiaj gościem Rozmowy Dnia.
Dziękuję.